Cześć. A dzisiaj mam taką starą, starą wkładkę firmy LOB, którą dostałem od widza Karola. Dzięki, dzięki wielkie. Dostałem dwa zamki od niego. Jeden jest taki tutaj nieopisany kompletnie. Ja sprawdzę w mailu, czy mi Karol przypadkiem nie napisał, cóż to jest za konstrukcja i do niej wrócimy. Może ktoś rozpoznaje, to niech da znać, co to może być. Taki trochę by próba tutaj utrudnienia dojścia do pinów. Trochę też lobem pachnie, ale nie wiem, nie chcę tutaj gdybać. Rzucę okiem na maile, jeżeli mam to, być może Karol podał nazwę, ja ją gdzieś tam mi umknęła. To przy następnym filmie z tym oto zamkiem wrócimy do tematu. A tymczasem, proszę, mamy tutaj loba. Starego, starego loba. Spróbujmy go spikować. Mam tutaj pik, tutaj wytrych jakiś sobie przygotowałem na wstępie, ale jakby trzeba było, tu mam więcej różnego rodzaju rzeczy, którymi możemy tą wkładkę zaatakować. No pasuje, dobra. I cóż, klucza nie mam, więc nie będziemy mieli wglądu, jak to wygląda, <laughs> wglądu, jak to wygląda. O, trzeci chcę zagadać. Czwarty trochę. I piąty też, dobra, bardzo ładnie. Pierwszy nie, drugi nie. Trzeci znowu trochę. Czwarty. No i piąty odrobinę. Pierwszy nie, drugi nie. Trzeci znowu trochę. Czwarty, piąty. Takie wciskanie i wyciskanie. I nie wiem, czy właśnie nie przycisnąłem, ale damy sobie jeszcze chwilkę. <laughs> Paznokcie, palce i w ogóle to słoneczniki. Niestety, ale co roku w sezonie słonecznikowym przegrywam z moją słabością do tychże słoneczników. No to akurat nie słonecznik, kawałek smaru. Nie wiem, czy być może Karol coś tu próbował smarować, albo było już posmarowane. Ja jeszcze nie psikałem niczym, aczkolwiek miałem taki pomysł, żeby może zacząć od tego <clears throat> i lekko ten zamek nasmarować. No ale spróbujmy bez.
O! I zamek mamy spikowany. Dobra. Udało się to zrobić dosyć sprawnie, bym powiedział, mimo iż bardzo, bardzo z takimi skokami te piny udawało się wciskać. Podejrzewam, że chodzi tylko i wyłącznie o to, że jest to zamek dosyć stary i wyrobiony. Tu raczej pinów zabezpieczających nie wyczuwałem, no ale zanim to potwierdzę, to zajrzyjmy do konstrukcji. Aha, i znowu to samo. W sensie to nie jest pierścień zaciskający taki sprężynowy, tylko coś, kawałek tam ściśniętej, można powiedzieć, podkładki, jakby takiej szerszej, w którą tutaj się aplikuje, a po włożeniu kora ją się zaciska. I pewnie są też możliwości wyciśnięcia jej z jakimś narzędziem sprytnym. Ja nie mam takiego narzędzia, więc chwilkę dajcie mi. O, jak zwykle spróbujemy to zrobić po prostu piłą. Przepiłujemy to. Karolu, mam nadzieję, że nie masz mi za złe, ale nie mam jak tego inny sposób zdjąć. Piłuję w ręku, ale aorty daleko. Widzicie? On mi tu się obraca. <laughs> Spróbuję to tutaj jakoś, kurde, zaklinować. <laughs> Chodzi o to, no, każdy widzi, no ten element, ten tutaj, który trzyma. Normalnie to jest coś w stylu Omegi, pierścienia Segera, czy tam jakiegoś innego zaciskowego. A tu jest pełne, po prostu kółeczko, które jest zaciśnięte. Trochę chyba już wysunął się zamek, więc mam nadzieję, że... O, dobra. Widzimy? Wyskoczyło.
Udało się przepiłować. Albo rozgrzać i... Dobra, i zerwać. Dobra, zdjęte. Cud! Chyba najszybciej tego typu konstrukcja. Najszybsze zdjęcie w moim wydaniu. Wyjmijmy rdzeń. Zobaczmy. No jest nasmarowany faktycznie odrobinkę. Ja w tym momencie odkładam moją <laughs> taką czyściutką, jeszcze nową podkładkę. Biorę moją tą starą, gdzie niektóre osoby <laughs> wspominają ją miło. I cóż, patrzymy. Driver piny, a muszę tak zrobić. Mocno nasmarowane. O, dobra. Coś troszkę upaprzę, ale to takie życie. Driver piny, <clears throat> no klasyczne. Driver, przepraszam, key piny. Bez tutaj fajerwerków. Rdzeń wygląda w ten sposób. To rzucę tylko okiem, czy nie ma przypadkiem jakichś nawiertów w tych cylindrach. Nie, wszystko gładko to wygląda. Dobra. Teraz sprężynki i driver piny. Też wszystko chyba w normie. No, czekajcie. Blisko, zobaczmy. Tak, to są ewidentnie najzwyklejsze piny. Trudność z tym zamkiem na pewno była związana z tym, że jest to konstrukcja dosyć mocno zużyta. I bardzo, bardzo trudno coś takiego się pikuje. Mimo nasmarowania to i tak daje bardzo taki feedback, no, losowo, przypadkowy i nie jest to coś przyjemnego do, wiecie, takie do pikowania jak nowiutka kłódka, którą sobie wyjmiemy, choćby jakiś albo titanium, albo coś innego. Sprężynki raczej najzwyklejsze. Zresztą tutaj przy sprężynkach też nie ma dramatu, jak one są różne, to najczęściej nie stanowi to dużego problemu, że jedna jest mocniejsza, druga słabsza. To może odrobinę zmylić jakieś takie konstrukcje delikatne, ale sprężynki nie są kluczowe przy zabezpieczeniach antypikowych. No chyba najważniejsze są piny. Cóż, tyle. Nie paplam dalej. <clears throat> Dzięki wielkie, Karolu, jeszcze raz za podesłanie konstrukcji.
Tym razem szybko poszło, ale to wcale nie jest zamek, który dosyć łatwo spikować. Gdyby on był nowy, to tak, to pewnie nie byłoby zbyt dużego problemu, ale biorąc pod uwagę, to nawet te literki LOB mają troszeczkę inną czcionkę niż obecnie. To stara konstrukcja. Widać, że sfatygowana. I cóż, tyle. Dzięki wielkie. Dziś taki piątkowy materiał, ale nie taki <laughs> lightowy, jak czasami bywa przy weekendzie. Wybaczcie mi, że nie nagrywam ostatnio zbyt regularnie, ale czasu coraz mniej, a muszę się podszkolić trochę ze swoich, powiedzmy, zawodowych spraw. Chciałbym przynajmniej pewne rzeczy ogarnąć. I trochę w wolnej chwili więcej czytam niż pikuję. Także postaram się wrzucać filmy, jak tylko będę mógł, ale jak <laughs> mówiłem, czasu niestety mi nie przybywa na tą zabawę i hobby. Dzięki jeszcze raz, Karolu, za podesłanie. Trzymajcie się. Wszystkim za oglądanie też dziękuję. I cóż, do następnego. Cześć.